Czy zdarzyło wam się kiedyś coś niesamowitego? Opowiem wam moją przygodę, w której poznałam wyjątkową osobę. Wszystko zaczęło się w tajemniczej jaskini.
Gdzie ja jestem? Jak ja się tu znalazłam? Muszę znaleźć jakieś wyjście. Jak to pięknie. Jakie ciekawe miejsce. Zobaczę, co tam jest.
Zróbcie jakiś hałas!
Ojej, co tu się dzieje?
A teraz wszyscy w górę ręce!
Rozpoczynamy happy hour. Dzięki za płócenie.
Co się ze mną dzieje? Nie mogę się zatrzymać. Jak to fajnie! Może kogoś poznam? Cześć.
Hmm, znamy się?
Jeszcze nie, ale możemy się poznać.
Ta, jasne.
Weronika jestem.
Um, Paulina.
Co tam?
Gdzie?
No u ciebie.
Słuchaj, nie wiem, skąd się tu wzięłaś, ale idź stąd. Nie mam ochoty z tobą gadać, a zwłaszcza, że cię nie znam. Kupujesz coś?
Yy, nie.
No to do widzenia.
Ale...
Spadaj.
Czemu ona mnie nie lubi?
No ale jak to nie ma? Przepraszam bardzo, czekam ponad miesiąc na tą przesyłkę i pan mi mówi, że jej nie ma? Nie interesuje mnie to, ma ona do mnie dotrzeć. Co za nieodpowiedzialni ludzie. Idę do klubu, muszę odetchnąć trochę od tego wszystkiego.
Dzięki za wspólną zabawę, zapraszam na kilka minut przerwy.
Cześć, kolego.
O, Alicja, cześć. Jak tam biznes się kręci?
A weź przestań. Od miesiąca czekam na przesyłkę i do dziś jej nie mam.
Uuu, to chyba przyszła się trochę rozluźnić.
A jak? Już czasami mam dość tej pracy.
Aż tak źle?
Weź się połap w tych dokumentach, to cię zatrudnię na moje miejsce.
Dobra, to w szczegóły nie wnikam. Masz ochotę na drinka?
Jasne.
To chodź, ja stawiam.
Dzięki.
Może uda mi się z nimi zapoznać.
Yy, dwa drinki poproszę.
O, dla ciebie to zawsze stałem na koszt firmy.
Naprawdę nie trzeba.
Jak ona stawia, to bierz.
No dobra, niech wam będzie.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Ale ona jest wredna, z nimi rozmawia, a ze mną nie chciała. Idę stąd. Muszę znaleźć jakieś inne miejsce. Przejdę się na miasto.
Muszę znaleźć jakiś dobry temat na artykuł, bo inaczej mnie wyleją.
Dzień dobry. Pani wydaje się jakaś smutna.
Dzień dobry, mam takie tam swoje problemy.
Mogę jakoś pomóc?
Nie, dziękuję, dam sobie radę. Poza tym nie znam pani.
Wero...
Przepraszam bardzo, ale muszę już iść. Do widzenia.
Ale... Chyba nikogo tu nie poznam. No cóż, idę działać swoje sprawy.
Hmm, podejrzana ona jest. Może napiszę o niej jakiś ciekawy artykuł. Muszę ją trochę poobserwować.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Em, poproszę hamburgera z kolą.
Na miejscu czy na wynos?
Na miejscu poproszę.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Ale jestem głodna. Może tutaj coś zjem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam bardzo, ale nie mam pieniędzy. Czy mogłabym zamówić jakąś małą porcję?
Niestety nie.
No dobrze, w takim razie...
Przepraszam bardzo.
Tak?
Proszę sobie coś wybrać. Ja zapłacę.
Nie chciałabym sprawiać pani kłopotu.
Proszę wybierać. To żaden problem.
No dobrze, dziękuję.
Poproszę frytki, a do tego woda do picia. A dla pani...
Ja poproszę to samo.
W takim razie dwa razy frytki i woda.
Na miejscu czy na wynos?
Ma pani jakieś ważne plany?
Nie, nie.
To na miejscu poproszę. Zje pani razem ze mną.
Ojej, dziękuję.
Proszę, siadaj.
Dziękuję.
Pani jest tu chyba nowa.
Tak, przyle- y, przybyłam tu niedawno.
Karolina jestem.
Weronika.
Miło mi cię poznać.
Mnie również bardzo miło. Nikogo nie poznałam do tej pory.
Naprawdę? A gdzie mieszkasz?
Nie mam tutaj własnego miejsca i pałętam się tu i tam.
O matko, to okropne. Chodź ze mną. Zamieszkasz u mnie, póki czegoś nie znajdziemy.
Wolałabym nie.
Dlaczego?
Em, przepraszam, muszę już iść. Dziękuję za obiad.
Poczekaj!
I co ja mam teraz zrobić?
Halo?
No cześć, gdzie jesteś?
W McDonaldzie jem obiad, a co?
No bo zachodzę do domu i patrzę, że cię nie ma i myślałem, że coś się stało.
Spokojnie, niedługo wracam.
A co się mną tak interesujesz? Mam swoje życie.
A co, już zadzwonić nie można?
A idź się lecz, człowieku. Jak wrócę do domu, macie już nie być.
Z miłą chęcią się wyniosę. Żegnam.
Fitnesiarz się znalazł.
Pff, śpiewa jak zepsute radio.
Pani Karolino, czy coś się stało?
Rozstałam się z Filipem.
O Boże, ale jak to?
No widocznie za długo się męczyliśmy.
Pani Karolino, czy możemy porozmawiać? Muszę pani coś powiedzieć.
Dobrze, chodźmy do parku. Co masz mi ważnego do powiedzenia?
Tylko proszę, niech to zostanie między nami.
No dobrze.
To moja wina, że rozstała się z Filipem.
Ale jak to? Nie rozumiem.
To przez mojego pana, to on zesłał klątwę na ziemię.
Co? O czym ty mówisz?
Ja nie pochodzę z tej planety.
Co? Czy to znaczy...
Tak.
O Boże, nie wierzę.
Zaraz ci pokażę, tylko chodźmy w odosobnione miejsce.
Dobrze. Na wszystkie muzy świata.
Tak, to prawdziwa ja. Dlaczego odrzuciłam propozycję mieszkania?
Teraz to wiele tłumaczy. Ale zdania swego nie zmienię. Zamieszkasz u mnie. Nikt nie może poznać twojego sekretu, bo cię zabiją.
Dziękuję za wszystko.
Cześć.
Cześć, jak tam? Masz jakiś temat?
Napisałem artykuł o takiej dziewczynie. Zachowywała się strasznie podejrzanie.
No to może tak szybko cię nie wywalą.
Wątpię, potrzebuję czegoś lepszego.
Czekaj.
Co jest?
Komputer odkrył jakieś dziwne sygnały.
Pokaż. O matko, czy to kosmici?
Prawdopodobnie tak.
Hmm, a może ta dziewczyna miała coś z tym wspólnego, bo dziwnie się zachowywała.
Pierwszy raz widzę coś takiego.
To będzie temat na okładki. Kosmici zwiedzają Ziemię. Jestem uratowana.
Ojejku, patrz!
O nie!
Ktoś odkrył twój sekret!
I co teraz?
Musimy cię ukryć.
Nie!
Ale jak to?
Wzywają mnie do domu.
Co z tobą będzie?
Nie mam pojęcia. Mój pan jest zdolny do wszystkiego.
Uważaj na siebie.
Obiecuję.
Mam nadzieję, że wrócisz. Nigdy nie poznałam takiej osoby jak ty.
Też mam taką nadzieję. U was jest tak pięknie, też bym chciała tu zostać.
Ostatnio coś mam za mało klientów w McDonaldzie. O, a co to? Wow, jaka piękna. O takiej marzyłam od zawsze.
Nie spełniłaś swojej misji.
Tak, wiem, przepraszam. Tam jest tak pięknie, że szkoda to wszystko.
Milcz. Ja tu wydaję rozkazy. Spróbuj mi się przeciwstawić, a pożałujesz.
Tak, panie.
Daję ci ostatnią szansę. Jeśli spróbujesz odbiec od misji, wtedy spotka cię zemsta. A teraz idź i zejdź mi z oczu.
Hasaku, Firami, Paramu, Pasapli, Mimbupa, Pipate, Sindula, Gabije,
Weronika? Wszystko w porządku?
Już sama nie wiem, co zrobić.
Co się tam wydarzyło?
Kazał mi spełnić misję.
Co to za misja?
Mam zgładzić ludzkość na ziemi.
Co?
Wiem, ja też nie chcę tego robić, bo tu jest mi tak dobrze.
To zostań!
Nie mogę. On mnie wtedy zabije, jak nie spełnię misji.
To co teraz?
Mam dwie opcje wyboru. Zacząć nowe życie na ziemi lub spełnić jego misję.
Mam nadzieję, że nie przynudziłam was moją opowieścią. Pewnie jesteście ciekawi, którą opcję wybrała Weronika? Dziś wam niestety nie odpowiem. Spotkamy się wkrótce z dalszą częścią mojej i Weroniki przygody.
Hey, hey. Hey.